Cześć! Przed nami kolejne wyjazdy w ramach projektu P K B Networking and Business Trip. E, już teraz chciałbym Ciebie zaprosić na kolejne wyjazdy, podczas których będziesz mógł nawiązać nowe kontakty biznesowe w miłej, sympatycznej atmosferze. Celem tych wyjazdów, podkreślę, jest przede wszystkim biznes. Każdy uczestnik, rejestrując się na listę, e, podaje firmie, o, o firmie, informację o swojej firmie, czym się firma zajmuje, czego poszukuje i każdy uczestnik tą listę dostaje. Każdy wyjazd zaczynamy od tego, że najpierw się poznajemy, czyli zaczynamy od networkingu. Co robimy, czym się zajmujemy, czego poszukujemy, tak żeby każdy z uczestników mógł poznać wszystkie osoby oraz te tematy, którymi i firmy, którymi się zajmuje. Kolejna rzecz to jest właśnie zwiedzanie. Zwiedzanie naj-, najciekawszych, najbardziej atrakcyjnych miejsc w danym kraju, w danym mieście, w którym jesteśmy. Mecz jest wisienką na torcie. Także jeżeli chcesz pozyskać nowe zlecenia, nowe kontakty biznesowe w miłej atmosferze sportowej, to zapraszam Cię na jeden z naszych wyjazdów. Jeżeli nie interesujesz się piłką nożną, nie musisz. E, mecz, tak jak mówiłem wcześniej, to tylko wisienka na torcie. Celem tego wyjazdu jest przede wszystkim biznes. I już dzisiaj zapraszam Cię na kolejne wyjazdy. Więcej informacji na naszej stronie internetowej.